Cześć, witajcie. Właśnie do mnie przyszła długo oczekiwana paczka, na którą czekałem jakieś 2 tygodnie od momentu złożenia zamówienia. Niestety przez tego całe zamieszanie z tym wirusem paczki są opóźnione i przychodzą później, ale jak to mówią, lepiej późno niż wcale. Także cieszę się, że doszła. Zaraz Wam pokażę, co to jest. Zrobię mały unboxing tego pudełeczka. No to jak sami widzicie, przyszło takie oto pudełeczko. Taka moja mini gablotka na pierścionki, które już wykopałem nad Tamizą. Parę sztuk gdzieś tam na polu coś wpadło. Także chciałem mieć taką w jednym miejscu te wszystkie pierścionki. Tak to wygląda. Z przodu jest szybka, a tutaj mamy po prostu miejsca na 100 pierścionków, sygnetów, czego tam sobie dusza zapragnie, co tam się znajdzie. Chciałbym, żeby po prostu były poukładane w tym, bo tak to na razie się walają w gablotce, więc stwierdziłem, że zrobię po prostu aktualizację gablotki i wszystkie pierścionki, wszystko włożę sobie w jedno miejsce i będzie to wtedy bardziej efektownie wyglądało. Także no, pokażę Wam efekt końcowy, jak to będzie wyglądało już po włożeniu tego wszystkiego, co posiadam. Także zapraszam za chwileczkę. No to tak jak mówiłem, to jest moja cała kolekcja tych wszystkich pierścionków, obrączek znalezionych nad Tamizą. Także jest troszeczkę tego. Ja za chwilę je wszystkie na razie powyciągałem i tutaj położyłem sobie na wierzchu. Za chwileczkę je powkładam do gablotki, żeby jakoś miało to ręce i nogi, żeby to jakoś estetycznie ładnie wyglądało. Dla mnie oczywiście, może ktoś będzie innego zdania, ale ja sobie to jakoś tam powtykam w te przedziałki. Także zapraszam do oglądania. Robimy taki chwilkę. Pyk. Jest. Tak to wygląda. Mamy 10, 20, 25 sztuk, 26 sztuk. Jeden się niestety nie zmieścił, ten kolos od Diora. Nie chciał się zmieścić tutaj do tego. Zresztą nie chciałem go na siłę wpychać, bo stwierdziłem, że to nie ma sensu i tak zdemolowałby to całe pudełeczko, więc nie ma sensu, on gdzieś pójdzie osobno. No tak jak widzicie, no troszkę tego mi się udało uzbierać. Ja dopiero zacząłem przygodę nad Tamizą, ale i tak uważam, że już kolekcja się zwiększyła o parę złotek, o parę srebrnych pierścionków. Mam nadzieję, że ta kolekcja będzie rosła. Jeszcze mam 75 miejsc do zapełnienia, aby była cała skrzyneczka. Jak kiedyś się to stanie, to chyba nagram jakiś filmik też i zobaczycie. A jak będzie się zwiększało i oczywiście Będą wpadały srebrne i złote. Na pewno będę eliminował te wszystkie tandetne stąd. Na razie niech sobie leżą. Oczywiście jak się później zapełni ta gablotka, to będziemy je stopniowo usuwać, a zapełniać tymi bardziej wartościowymi, czyli srebrne i złote. No, także tak to wygląda. Ja się z Wami żegnam. Życzę Wam miłego, zdrowych i wesołych świąt Wielkanocnych. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Hejka.